Cześć. Kolejny odcinek TNT Rana. <laughs> Jedzie. Co on robi? I on się bawi w Stiga. Widziałeś?
No.
Tak, tak. Bum, um, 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 um.
Zaraz padniesz.
Lagusy, lagusy, lagusy. <laughs> Widziałeś, jak on spadł? Jestem tu sam. Już jedna kaszanka N odpadła. Nie, idź sobie, Deadbooks. Idź sobie. Sio, spadaj.
Zaraz nie będziesz miał wyjścia.
Widzę. Lala. Uuu, jest, dostałem jedną monetę. Za taki mega parkour.
Mega parkour. To miałby?
<laughs> Mega, nie?
Nie.
Co on robi? Uuu! Co ty tutaj robisz? Emocje jak na grzybach. No i kolejna kanapka zginęła.
Jesteś sam?
Nie. A nie, to kasztelan.
Kasztelan? Niepasteryzowany?
<laughs> Chyba. No nie! Czemu mi się sprint nie włączył?
Bo cię nie lubi.
Jednej jestem tu sam na tej platformie? Tak, jestem tu sam.
No tak, ale...
<laughs> Powiedziałeś, z dwóch platform spadł.
No.
Jestem pierwszy.
No, to się ciesz.
No bo za chwilę będę ostatni. Ej, pamiętasz co? Z trzech platform. <laughs> Pamiętasz to?
No mam nadzieję, że ostatni nie będziesz.
Pamiętasz to, Mateusz?
Tak. Tak, ja też tak odwaliłem raz. Spadłem praktycznie na sam dół. Czaczki.
Nie! Nie!
Nikogo tutaj nie ma.
Jestem... A był ktoś na... <gasps>
Jak nie był...
O, użyłem double jumpa.
Jak nie był, to jesteś pierwsze miejsce.
Nie, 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 nie.
Jak był, to nie jesteś pierwszy.
Już tu byli.
No właśnie widzę, bo taki trochę wielkie...
Dziury se owe.
No. No zaraz się zablokujesz.
Co ty tutaj robisz?
Nagrywam.
<laughs> Nie do ciebie, do siebie. Ej, zostałem ja i dwóch typków.
Które na pewno zaraz spadną, więc ty tutaj się najlepiej bardzo długo utrzymaj, bo tam pewno już jest dziursko.
Boże, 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 Bożenka jest.
Boże, Bożenka.
Ale mi sobie...
Ale rozwalili już to.
O.
Krąży.
No ej, jak spadnę, to spadnę na sam dół.
No.
Nie, nie, nie. Nie, nie spadłem na sam dół, żyję.
O, jest tu ktoś!
Widzę.
Więc
Nie spadłem na sam dół.
się postaraj. Żebyś chociaż to wygrał.
Super.
Już spadł. Uuu, mogę to wygrać!
Wiesz co? To się inaczej wydaje z kamery, a inaczej jak tutaj.
Czemu?
Serialnie. Tu jest takie jakby więcej oświetlone czy coś. Tutaj takie fajnie wygląda. Ale nieważne.
Nie, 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 nie. Dobra, jest, jest, jest. Nie, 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 nie. Żyję, żyję, żyję.
Bez komentarza. To jest ostatni.
Dobra, jest, jest. Jeny, muszę to wygrać.
No, liczę.
Nie, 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 nie!
Niestety. Oto koniec odcinka z...
<laughs> Prawie bym wygrał, zatrzymaj to.
Koniec odcinka z MySG.
Dobra.
Na razie.
Nie, jeszcze nie jest koniec.
Nie wyłączać?
Teraz inną minigry.
Nie wyłączać.
Teraz inną minigrę. Już! No już!
No jest.
Dobra. Jesteśmy już?
Witamy na...
CCB.
Właśnie rozwaliliśmy jednego gościa, który właśnie nas podjarał.
Spadasz! Dobra, spadł. Jest, spadł. Kurde, strzelają!
No raczej, no.
O Boże! O! Dobra, pierwsze życie stracone.
No niestety.
O, kaktus.
O.
Siema, Dragons! Co ty tutaj robisz? Slenderman. Slenderman. No jaki beznadziejny... Gin kasztelan!
No pan...
Niepasteryzowany! Jest, dostał podwójny hit! I za chwilę podwójny hit. Idź sobie, Dragon! Idź, Dragon, idź, Dragon sobie. O, głupi.
Ale cię najechał.
Ej, on nie zabił jego!
Ile masz żyć? Ile masz? Mała piosenka.
Dobra. Lecę, lecę.
Mamy 3 życia, więc jest spoko.
Iron Golem, Iron Golem, Iron... Jezu, jak tu napacają się. O Boże, jak mało HP-su. Ej, widziamy! Jezu!
Jak mało SPS-u. <laughs>
Nie, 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 żyję, żyję. Nie, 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 nie.
Masz.
I sobie Slenderman. O, zabił mnie.
No niestety, 2 życia.
Jeden typek jest tam przy skrzynkach.
A niektórzy wyobraźcie sobie, że mają jeszcze 4 życia.
Debil. Uuu, giniesz. Iron Golem!
Mhm, to ja.
Siema, łopata!
No nie zginął. Czy zginął?
Zginął?
O, już niektórzy zginęli po prostu. O, to jest ten golem.
O, o!
Gdzie on?
Tutaj golem. Ja go palcnąłem! Giniesz, golem?
Szkoda, że to drewniany miecz zenchantowany.
Hello to simple. Jak spadł, sweet. Dobra, zaliczymy. Yes!
No, a co mieli nie zaliczyć? To by było trzeba zgłosić do sądu.
Uuu, siema! Siema! No nie, on przy...
Wow!
Kurde.
Ender Dragons!
O, pacaj, pacaj się!
Robak, siema robak! Siema robak! Za chwilę się zdepnę jak robaka.
<laughs>
<laughs> A nie, mnie zdepnął, robak mnie zdepnął. Ej, mam jeszcze jedno życie.
Nie, no masz ten.
O Boże, co mnie tak bije? Ej, łopata, zostaw mnie, łopata. Nie!
Niestety Filip właśnie przegrał.
Chwila.
Kończymy odcinek.
Dobra.
Dziękujemy.
Ej, nie, jeszcze nie!
Nie, jednak nie kończymy.
Nie, skąd mam jeszcze jedno życie?
Bo miałeś dwa. Tylko że zapomniałem.
Skąd? <laughs> Widziałeś to? Ej, Ender Dragon! Idź sobie, Vipie!
VIP? Skąd?
Tak to jest VIP, bo on jest Ender Dragons! Ej, idź sobie, Steve'ie! Nie masz w ogóle skina, więc co się czepiasz? Nie, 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 nie.
Czepiasz się, bo chcę ci ukraść skina.
Lubię pęk! No nie, idzie tu jeszcze zombie!
Oho.
Idź sobie, kasztelan niepasteryzowany.
No, tak się tak nie nazywa, ale okej.
No chodź tu, kasztelan!
Okay. No tak będzie skakał.
Dobra, idź, kasztelan.
Więc weź mu porządnie przełóż.
Puh! Dobra, przełożę mu. Robak, robak, robak. Je, zabiłem robaka! Idź sobie, kaktusie! Mam jeszcze jedno HP jakby, co?
No, co za długo nie potrwa.
Nie, uciekam, uciekam!
Za tobą Ender.
No idź sobie!
O kurde.
Nie, zginąłem.
Niestety, kończymy.
Jeden.
Witamy na MySG. Nie pamiętam nazwy. Proszę Filipy powiedz.
Skywars.
Na Skywarsie. Walczymy tutaj teraz o przetrwanie, że tak powiem.
I co będzie tu? Oh yeah!
Mamy już czym nawet walczyć.
Mamy, mamy i to czym?
No, idiota by zrobił motykę ten diamentową. No okej.
Czekaj, dobra, idę.
Idziemy do skrzynek. I od razu wam, ludziska, mówię, że mnie w to nie mieszajcie, bo ja tak w ogóle nie umiem zrobić.
Yeah!
Ja w ogóle nie umiem tak ustawiać klocków.
Nie, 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 idź sobie, sobie.
Wiedź.
Padaczka. No nie, idź sobie. Ho, nie trafił. Nie, nie trafił.
Coś mówiłeś?
Dobra. I co on ma diaksowy kilów?
Zazdrościsz.
Ale spoko. Leć woda. Tak, poleciała z woda.
Nie ma.
Ło!
Ja tak nie umiem robić, więc nie bierzcie ze mnie przykładu. Z Filipa 8090 bierzcie. Z niego bierzcie.
Sorry za kaszel.
Dobra. Tam ma skrzynkę, nie? Będziemy tam pierwsi, chyba że ten znowu ten gościu zacznie z nas śnieżkami rzucać, nie?
O, człowieku!
No znowu to samo.
Ale mam dwa złote jabłka.
No ale idziesz na kolejną wyspę. Ale nie. I na dole jest diaks.
To!
No tam u gościu.
Ło!
Ale nie inteligentność, tam trzeba jeszcze po prostu... Ej, on tam skoczy po prostu do ciebie. Wiesz o tym, nie?
No wiem.
Idziesz na jego wyspę go okraść.
To nie jest... Uuu! I typek! Nie, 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 to było beznadziejne!
Niestety.
Jeszcze jedną rundkę, ale potem... Dobra, nie, nie, nie.
Gramy. Siemano, to znowu my po przerwie.
Jesteśmy po kolei, już zabiłem dwóch graczy.
W pięknym stylu. Najpierw ze śnieżek, potem z łuku.
Ale on był tam!
No. Mamy już dobry set. I idziemy sobie na tą wyspę tego kolesia. Znaczy...
Ale to jest z każdego wyspa. Kto pierwszy dotrze. Ej, za chwilę mi desek przestanie działał. Nie będę miał.
Możesz strzelać.
Pa, jak on się kryje.
Strzelaj.
Dobra? Chwilę?
Szkoda, że masz tylko jedną strzałę.
Kur... No wiem.
Jak on ma więcej, to jest źle.
Dobra, nie mam już bloczków. Fu, widzisz go?
Jest na naszej wyspie.
Chodź. Nie, co ja zrobiłem? I zamknij mi ten, wodę. Ej! Nie! Nie, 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 nie.
A jak macie zamknąć? Znaczy możecie zamknąć, nie? Nie będzie chyba.
Fiu nie zamknął.
On poszedł do tej skrzynki.
Ale dobrze, że zabrałam rzeczy.
No, byś nie miał czym walczyć w ogóle.
Miałbym. Blitz Start został wypuszczony. No chodź.
A, poszedł od Blitzstara.
Nie, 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 sobie, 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 bie, bie!
Niestety. Do widzenia.
Dobra.
Siemano!
Jesteśmy teraz na kalamburek nowo powstanej minigrze. I jestem tutaj beznadziejny w to, ale spróbujemy. Co to ma?
Właśnie zaczynamy.
Telewizor poszedł. Co to jest?
O co w tym chodzi? Może wytłumacz.
Skarpetka.